Hej, hejo! Mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, w którym pogdybamy sobie o moich five star prediction, czyli o książkach, którym mam nadzieję, że dam pięć gwiazdek. Po prostu już dam im najwyższą ocenę. E, przygotowałam dziesięć różnych książek, które wydaje mi się, że bardzo mi się spodobają, że po prostu się w nich zakocham, w jakiś sposób mnie oczarują, w jakiś sposób mną poruszą, że właśnie będę chciała dać im pięć gwiazdek, czy tam dziesięć gwiazdek, w zależności czy patrzymy na Goodreads, czy na Lubimy Czytać. E, więc z chęcią Wam dzisiaj o nich opowiem, dlaczego wydaje mi się, że ta książka otrzyma pięć gwiazdek. I cóż, jak Wam się podoba i zostańcie ze mną na dłużej. I jestem ciekawa, czy Wy którąś z tych książek czytaliście i czy mi ją polecacie i faktycznie uważacie, że dam tej książce pięć gwiazdek. I jaka książka jest takim Waszym przewidywaniem pięciogwiazdkowym, też jestem tego ciekawa. I cóż, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. Może pierwsze zacznę od nowości czytelniczych, które do mnie dotrą w najbliższym czasie. To pierwszą książką, którą myślę, że dam pięć gwiazdek, jest Zmora pana Roberta Małeckiego. Ja nic jeszcze pana, ja nic jeszcze pana Roberta Małeckiego nie czytałam, ale po opisie myślę, że ten thriller, bo to jest thriller kryminał, powinien mi się bardzo spodobać. Mamy dziewczynę Kamę, dziennikarkę, która wraca do Torunia i jest zaproszona do tego, żeby wziąć udział w mm, telewizyjnym programie o zaginięciu sprzed lat jej przyjaciela, jej znajomego jakoś tak. I w książce ogólnie chodzi o to, że przy okazji jeszcze dowiadujemy się, kto zabił jej matkę i poznajemy, mamy poznać przynajmniej historię z życia jej rodziny, tajemnicę. Jestem tej książki bardzo ciekawa. Ja kryminały bardzo rzadko kiedy czytam, ale jak już czytam, to raczej takie wybrane, co faktycznie wydaje mi się, że raczej powinny mi się spodobać, więc mam nadzieję, że temu kryminałowi dam pięć gwiazdek. Drugą książką, którą też jest nowością, która do mnie dotrze po dwudziestego maja, bo tak ma jakoś tam wyjść, jest to Potwór pana Waltera Dean Meyera. I jest to książka, która została napisana w formie, z tego co przynajmniej tak słyszałam, w formie scenariusza filmowego i też powstał właśnie film na jej podstawie na Netflixie, więc jak przeczytam książkę, to później będę chciała oglądnąć też ten film. Jest to literatura młodzieżowa, mamy chłopaka, który zostaje oskarżony o morderstwo, o za... tak coś mi się kojarzy, może mylę się, nie jestem pewna. I o zabójstwo w Harlemie jednego ze sprzedawców i właśnie może trafić do więzienia na dożywocie. Jest to młody chłopak i właśnie wie, że nie jest w stanie z tego wyjść, więc zaczyna pisać scenariusz o swoim życiu, jak to się stało, krok po kroku opisuje swoje życie. Jest to książka, która wydaje mi się, że może mną wstrząsnąć, zobaczymy, i że która po prostu mi się tak bardzo spodoba, że nie będę potrafiła od niej się oderwać. No ale cóż, Tak mi się wydaje, zobaczymy jak przeczytam. Kolejną książkę, tutaj już teraz dam książki, które zostały, jedną, którą została wydana już jakiś bardzo długi czas temu. Jest to książka sto lat, tak, sto lat oczywiście, Na zachodzie bez zmian pana Ericha Mar- Maria Remarqueza. Ogólnie ja jego książki już chcę przeczytać od wielu, od wielu, wielu lat. Jest to też mój T B R na maj, więc chciałabym ją przeczytać w maju. Jest to książka, która opowiada o tym, co się działo z ludźmi w trakcie drugiej wojny światowej, o tej masie okrucieństwa, o tym, jak nastolatkowie byli wzywani na, na pole bitewne, żeby tak naprawdę mordować swoich rówieśników po przeciwnej stronie barykady. Jest to książka, która wydaje mi się, że po prostu będę nią zachwycona stylem pisania pana Marqueza, też tym, o czym mówi, też otworzy mi to kolejny raz oczy na drugą wojnę światową. Ogólnie ja najbardziej tego, może ostatnimi czasy nie było widać, ale ja kiedyś bardzo uwielbiałam czytać właśnie książkę o drugiej wojnie światowej. Nadal uwielbiam o tej epoce, o tym czasie czytać książki. Ostatnio troszkę mniej, bo jakoś tak bardziej mam to na obyczajówki, ale mam nadzieję, że wrócę do właśnie do czasu drugiej wojny światowej, że właśnie ta książka mi pomoże i że też ta książka będzie tak świetna, że po prostu dam jej pięć gwiazdek bez najmniejszego zastanawiania się nad tym i że przy okazji e, po prostu rozkocham się też panu Remarquezie. No ale zobaczymy. E, czwartą książką, którą wydaje mi się, że dam pięć gwiazdek, jest to książka, która już była kilka razy na moim T B R-ze miesięcznym i której jeszcze nie przeczytałam. Nie wiem, jakoś tak się dziwnie dzieje. W ogóle jest to też książka, której film otrzymał Oscara, czyli Nomadland. Jest to książka pani Jessica Brownell W drodze za pracą. Jest to reportaż o osobach, które żyją w kamperach, które się przemieszczają i które po prostu próbują układać sobie życie w Ameryce e, wśród tych najbiedniejszych i jak to wygląda. Wydaje mi się, że ta książka będzie porażająca swoją szczerością, e, swoją szczerością na temat Stanów Zjednoczonych, że to nie jest American Dream, tylko to może być koszmar amerykański czasem. Wydaje mi się, ale nie jestem pewna i po prostu przez to, o czym ta historia opowiada, o tym, że wiecie, odkoloryzowujemy Amerykę, nadajemy jej też białe i czarne barwy, nie tylko same kolorowe, że właśnie ta książka będzie tą, e, która po raz kolejny otworzy mi oczy, że Ameryka nie jest taka świetna, jakby się nam mogła, mogła wydawać. E, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, jak przeczytam. E, I cóż, piątą książką, którą mam, to już jest teraz książka bardziej e, taka, wiecie, przyjemna, radosna, przynajmniej tak mi się wydaje. Poleciła mi ją moja przyjaciółka, czyli Podróż nieślubna Christina, Christiny Lauren. Mamy tutaj historię, gdzie dwójka osób, które się nie lubią, przynajmniej tak było z opisu, tak mi też e, Asia mówiła, Trafiają na podróż na miesiąc miodowy ich rodzeństwa, czyli mamy panią młodą, pana młodego, którzy mają wyruszyć w podróż poślubną, ale na ich weselu, na ich świetnym weselu, na ich przepięknym weselu, na ich wymarzonym weselu e, przytrafia się choroba żołądkowa i właśnie e, to nowe małżeństwo, nowożeńcy też na nią zapadają, też mają problemy z żołądkiem przez ileś tam dni, jakiś wirus po prostu taki. I jedynymi dwoma osobami, które nie zachorowują, których nie dopada ten wirus, jest właśnie siostra pani młodej i brat pana młodego, którzy siebie nie cierpią. I żeby wakacje na Hawajach nie przepadły, udają oni nowożeńców i że po prostu będą się razem świetnie bawić. Jest to historia, która wydaje mi się, że swoją prostotą i, zab- i zabawnym językiem i też tą całą radością, która będzie w książce, po prostu zachwyci mnie właśnie takim spokojem, taką radością, <laughs> tak jak powiedziałam wcześniej. I wydaje mi się, że to będzie książka, która po prostu będzie się bardzo dobrze czytało, właśnie przez to, że opowiada o takim lekkim, śmiesznym temacie, który czasem mi ostatnio brakuje. Więc to jest już chyba piąta książka w sumie. Szóstą książką, którą wydaje mi się, że bardzo, ale to bardzo polubię, jest to Strażniczka Zaginione Miasta. E, jejciu, zapomniałam. To jest Messenger, Shannon Messenger książka. Jest to historia, która, o której ludzie mówią, że to jest drugi Harry Potter, że jeżeli lubicie Harry'ego Pottera, to te książki na pewno też polubicie. I ja jak przeczytałam ten opis, znaczy taką, wiecie, opinię usłyszałam, to stwierdziłam, że ja muszę przeczytać tę serię, bo to jest pięć części, tylko że trzy zostały tylko przetłumaczone w Polsce, a dwie ostatnie chyba nie. Mamy historię, gdzie dziewczyna jest elfem, z tego co się orientuję, i właśnie tak mniej więcej w jedenastym, dwunastym roku życia ee, dowiaduje się o tym. Zostaje to jej powiedziane, że właśnie jest elfem i chyba trafia do jakiejś szkoły. Nie wiem, nie jestem pewna, ale jest to fantastyka młodzieżowa, fantastyka dziecięca, więc myślę, że po prostu będzie przyjemna książka, przy której się odprężę, którą polubię i o której nie będę mogła zapomnieć. Mam przynajmniej taką nadzieję. Drugą książką fantastyczną, którą, e, którą chciałabym przeczytać i która wydaje mi się, że będzie moim five star, five star e, book, że tak powiem, jest to książka pani Samantha Shannon Czas Żniw. Jest to książka, która już na mojej półce jest od kilku miesięcy i cały czas na nią patrzę. Jakoś tak dziwnie nie mam na nią ochoty, bo się boję, że mnie rozczaruje, że nie będę właśnie była, nie, że nie będę w stanie dać pięć gwiazdek, bo oczekuję, oczekuję świetnego, świetnej kawałka fantastyki, e, gdzie właśnie nie będę się mogła oderwać od tej serii i będę, wiecie, tak chciała więcej, więcej, więcej i więcej. Ale muszę, albo wy mnie zachęcicie, żeby ją w końcu przeczytać, albo muszę sama znaleźć jakąś mobilizację, żeby właśnie zacząć Czas żniw czytać, bo Czuję, że ta książka mnie pochłonie, że będę zachwycona jak mało kiedy i że nie będę się mogła od niej oderwać i że właśnie to będzie ta książka, której dam pięć gwiazdek. W sumie już teraz nie pamiętam, o czym ta książka jest. Tutaj mamy, że jest rok dwa tysiące pięćdziesiąty dziewiąty. dziewiętnastoletnia Paige Mahoney pracuje w kryminalnym podziemiu Stadionu Londyn. Tutaj też chyba jest zastosowane jakieś właśnie, nie wiem, czy wspomnienia, czy jakieś opowieści o przeszłości. Nie mam pojęcia, ale słyszałam tyle dobrych o niej opinii, że jak mi się nie spodoba, to będę bardzo, ale to bardzo mm, smutna i pogrążona w rozpaczy. <laughs> E, ósmą książką, którą wydaje mi się, że może jej dam pięć gwiazdek, to w sumie jest taka jedyna książka, przy której mam mały pytajnik. Jest to Daisy Jones and the Six, Taylor Jenkins Reid. Jest to książka, która była bardzo popularna, o której było bardzo głośno o rok temu tutaj na polskim BookTubie. E, jest to książka, gdzie mamy zespół muzyczny, który jest bardzo znany i rozpada się. Nikt o tym nie wie, że to właśnie będzie ich ostatni koncert i się rozpadają, rozpada się właśnie ich współpraca. I później chyba dowiadujemy, dowiadujemy się, jak to się stało, że oni się rozpadli. Nie jestem pewna, jest to literatura obyczajowa, ale bardzo dużo osób właśnie rok temu ją polecało, bardzo dużo osób przy niej płakało, nie mogło się przy niej pozbierać. Więc mm, tak coś czuję, że ja mogę mieć podobne odczucia, emocje i że właśnie te wszystkie, ta cała gama przeżyć, które będą mieć razem z tą książką, razem z bohaterami, sprawi, że będę chciała jej dać pięć gwiazdek. Nie jestem pewna. Jak czytaliście tą książkę, to dajcie znać, bo prawdopodobnie jestem jedną z ostatnich osób, która tej książki jeszcze nie przeczytała, ale za jakiś czas do mnie dotrze w paczce, bo już ją właśnie zamówiłam, żeby już ją przeczytać. E, przedostatnią książką, którą wydaje mi się, że, e, że mną wstrząśnie, wstrząśnie podobnie jak Małe życie pani Hani Yanagihary, jest to Wierzyliśmy jak nikt Rebeki Makkai. Tę książkę bardzo to bardzo polecają bestsellerki i właśnie chciałam tą książkę przeczytać już jakiś czas temu, no ale wiecie, jakoś tak się nie złożyło i teraz na, nareszcie ją zamówiłam, bo jak nie wiecie, to jeszcze jest promocja na Wydaje nam się, minus pięćdziesiąt procent na książki i też są różne świetne zestawy i właśnie ja zamówiłam dwa zestawy i jeszcze dwie czy dwie, trzy książki poza zestawami, więc e, czekajcie w najbliższym czasie na ogromny book haul, <laughs> bo będzie bardzo duży. Właśnie zamówiłam między innymi Wierzyliśmy jak nikt. Jest to literatura piękna, która ma swoj, ma, która jest napisana w dwóch różnych przestrzeniach czasowych, dwóch różnych dniach czasowych. Mamy dziewczynę z teraźniejszości mniej więcej i mężczyznę z lat, teraz nie chcę, żeby tam coś pomieszać, początek lat dwudziestych, coś w tym stylu. I w jego, w jego rejonie, wśród jego przyjaciół, jego przyjaciele umierają na AIDS i właśnie tylko on zostaje. Tak jakoś mi się kojarzy. E, Czuję, że ta książka może mną jeszcze bardziej wstrząsnąć niż Daisy Jones and the Six, ponieważ już to literatura piękna, więc już będzie napisana też innym językiem. I wydaje mi się, że po tej książce nie będę mogła się otrząsnąć przez jakiś czas. Takie mam jakieś przeczucie, wrażenie. I chyba też dlatego tą książkę tak długo odstawiam od siebie, żeby nie mieć znowu tych emocji, które miałam po małym życiu, gdzie po prostu byłam w takim dołku książkowo-emocjonalnym, że nie potrafiłam się pozbierać po niej. I wydaje mi się, że w tej książce będzie podobnie i właśnie Małemu życiu dałam dziesięć, pięć gwiazdek. Tak samo tutaj wydaje mi się, że to też pójdzie w tą samą drogę, że przez tą całą kalejdoskop emocji, kalejdoskop <laughs> emocji, które otrzymam, że po prostu nie będę mogła nic innego dać niż dziesiątka. Piątkę. Jest tą książką, którą mam, jest to książka, która wydaje mi się, że będzie dość łagodna, dość przyjemna. Jest to książka pani Albeny Grabowskiej, Rzeki płyną jak chcą, czyli najnowsza jej książka. Ja przeczytałam w sumie tylko jej trzy książki, Stulecie Niewinnych, ileś lat, tam, ileś lat temu i byłam nimi zachwycona, bardzo mi się podobały. A później, wiecie, jakoś odstąpiłam od pani Albeny Grabowskiej. Jest to literatura obyczajowa, w sumie napisana literatura historyczna, bo jest osadzona w czasach pierwszej wojny światowej. Mamy rok tysiąc dziewięćset czternasty, mamy rodzinę dość bogatych, dość bogatych, to wszystko oparte w Polsce i ojciec zostaje wezwany na front i w tym czasie ich majątek upada. I trójka dziewczyn, chyba trójka dziewczyn i mama próbują sobie jakoś radzić z tym wszystkim, co się dzieje i jedna z dziewczyn właśnie wjeżdża do miasta i wraca z mężem, o czym nikt nie wiedział wcześniej i właśnie wszystkim się wydaje, że to nie jest zbyt dobry pomysł, ten mąż, że coś tam on ukrywa. Jestem po prostu ciekawa, jak ta historia będzie wyglądała. Dodatkowo jest osadzona w właśnie okolicach dwudziestego, dwudziestych lat dwudziestego wieku, więc dla mnie, mnie to już kupuje. I czuję, że ta historia, podobnie jak Stulecie Winnych, mnie tak pochłonie, że nie będę mogła się od niej oderwać i że będzie tak świetnie napisana, że po prostu będę zachwycona i będę miała tylko nadzieję, że, nie do, nie, że ostatnia strona będzie za dziesięć stron, a nie już teraz. Takie mam wrażenie. I cóż, to są wszystkie moje five star prediction, y, które wydaje mi się, że powinnam pokochać. Będę je czytała w najbliższym czasie. Jak je wszystkie przeczytam, to później zrobię podsumowujący filmik, czy aby na pewno te książki tak mi się spodobały, jak mi się wydało, wydawało. No i tak jak mówiłam wcześniej, jak tam czytaliście którąś książkę, to dajcie mi znać, co wy o niej sądzicie. A ja już teraz się z wami żegnam i mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jak tak, i zostańcie ze mną na dłużej i życzę wam miłego weekendu, bo to opublikuję jutro, czyli w sobotę, bo dzisiaj jest piątek, jak nagrywam. Więc cóż, bye bye!